Witam Państwa serdecznie. Po raz kolejny mam przyjemność być tutaj z Państwem na fantastycznych Dniach Łęcznej. Enterpol już trzeci rok tutaj jest, trzeci raz staramy się zorganizować wiele zabaw, gier dla dzieci, oczywiście pokazać, że jesteśmy firmą regionalną, że tak naprawdę nie zapominamy o tym, że tak naprawdę ci ludzie, to miejsce, dzięki temu nasi klienci gdzieś tam chętniej wybierają nasze usługi. Wczoraj też byliśmy na koncertach, troszeczkę inny sposób, pokazywaliśmy tutaj nasze nowe gadżety. Dzisiaj poświęcamy nasz czas i całą energię dla dzieci. Postanowiliśmy dzisiaj wesprzeć tych najmłodszych. Jak można zauważyć, wiele ciekawych rzeczy tutaj wokół nas się dzieje. Ja sam też jestem miło zaskoczony tym, że tak dużo osób przyszło, gdzieś cały czas te dzieci do nas napływają.
No fajnie, że coś takiego zostało zorganizowane. Dużo zabaw, dużo gier. No i w ogóle fajnie. Piłka nożna i takie turnieje, że skakanie na skakance.
Nasze zabawy mają charakter animacyjno-integracyjny. Większość dzieci właściwie zna się tutaj, ale te, które się nie znają, mają szansę poznania się, zawarcia jakichś nowych znajomości. Głównie są z nami chłopcy, więc są to takie zabawy sprawnościowe.
Chciałem powiedzieć, że zabawy są bardzo fajne, są integracyjne i można poznać dużo ludzi.
Mamy tutaj właśnie piłki, mamy slalom, mamy chustę klanzy, mamy skakanki, balony, także mamy przeciąganie liny, także mamy dużo zabaw. Bardzo też dużo taką inicjatywę przejmują dzieci. Nie mamy takiego sztywnego scenariusza, raczej jest to wszystko takie spontaniczne.
Enterpol, tak jak już wcześniej wspomniałem, jako firma regionalna wspiera takie inicjatywy. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mieli okazję się spotkać. Już teraz zaproszę wstępnie wszystkich Państwa z dziećmi na zakończenie roku szkolnego. Zorganizujemy na deptaku wydarzenie takie bardziej dla dzieci, czyli lody, gadżety, animatorzy. Też poinformujemy, gdzie będzie nasze nowe biuro, bo niestety w tym wypadku już to nie będzie biuro w firmie i w sklepie Arkos, ale zaraz obok, mam nadzieję, że tutaj z panem prezesem, może uprzedzę troszeczkę, ale z panem prezesem My Center będziemy mogli podjąć współpracę. Już jeszcze raz bardzo dziękuję, że mogłem tutaj się pojawić z moimi pracownikami i następne spotkanie mam nadzieję, że właśnie będzie na zakończenie roku szkolnego. Do widzenia.